Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 56 odcinka mojej serii z gry Assassin's Creed Shadows. Kontynuujemy misję rozpoczętą w poprzednim odcinku, misję robioną przez NAOME dla Genogio. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku Genogio chciał, żeby NAOME mu pomogła zebrać ryż i właśnie w poprzednim odcinku to zrobiliśmy i też w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, walczyliśmy z bossem i aktualnie nam się to udało zrobić. Zapraszam was na kontynuację tej misji rozpoczętej w poprzednim odcinku. Przypomnę tylko, że to jest 56 odcinek już naszej serii. A więc zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem, usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Tutaj zobaczcie, jak wszystko powolutku zaczyna się palić. Widać, że NAOME jest bardzo taka dość zdenerwowana. Widać, że Yasuke też był taki dość bardzo... Nie Yasuke, tylko Genogio był w poprzednim odcinku bardzo zdenerwowany, że NAOME, jak pamiętacie, nie dała mu walczyć z bossem. Przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku. No i że to może być misja oczywiście taka w miarę krótka akurat ta, a więc zaraz zobaczymy, jakie dokładnie będziemy mieli wytyczne, co dokładnie będziemy musieli zrobić. Weźmy może sobie wejdźmy na mapkę, bo tutaj żadnych na razie wytycznych nie ma, ale najważniejsze, że to nam się udało wszystko ogarnąć. Za momencik mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Nie mówcie, że będziemy musieli powalczyć. Czekajcie, kto tutaj chce jeszcze z nami walczyć? Ktoś chce walczyć z nami, czy nie? To są tylko ci goście, co... Dobra. To chyba oni nie chcą z nami walczyć. Dobra. Ja sobie tylko przejdę na mapkę szybciutko. Przypomnę, że to jest 56, 56, 57 odcinek naszej serii. To nie jest 56, tylko 57 odcinek naszej serii. Czekajcie, tylko sobie zobaczę, co my tutaj dokładnie będziemy mieli w tych celach do zrealizowania, bo tutaj na mapce już tak wygląda, jakbyśmy tamtą misję zrobili. Jeszcze raz przypomnę, że to jest 57 odcinek naszej serii. Czekajcie chwilkę i będziemy już mogli kontynuować naszą przygodę. Zajmiemy się jeszcze w dzisiejszym odcinku, to wszystko nam się udało zrobić. A może byśmy mogli, czekajcie, zrobić sobie jakieś inne też zadanko. Mamy typowo dla Jaski i dla NAOME. Bo Jaskę jeszcze potrzebuję 18 poziomu. Coś mamy ciekawego. Tym byśmy mogli się zająć zadankiem. Tym akurat nie. Czekajcie. Tym też jeszcze nie możemy się zajmować. To nam tym chyba byśmy mogli. Też jeszcze niestety nie. A więc jest dużo. Mamy na poziom 18 tu. Dla samej NAOME tu jest na poziom 12 zadanko, ale poczekajcie. My tutaj jeszcze coś innego widziałem wartego uwagi. Dobra, tu mamy wszystkie na poziom 18. Czekajcie, sobie zobaczę. Dokładnie przejdziemy. Ale najważniejsze, że nam się udało tą misję ogarnąć, że nam się naprawdę udało wszystko. To, co mieliśmy zrobić w poprzednim odcinku, to zrobiliśmy. Tutaj mamy kolejne jakieś zadanko. Genodzi już został zwerbowany. Ja podejrzewam, że pójdziemy sobie porozmawiać oczywiście w dzisiejszym, znaczy poziom 23, a czemu to tak urosło do poziomu 23? To jest dla mnie dziwne. Jak ostatnio patrzyłem, to był dobry poziom dla nas. To jest poziom 35. Akurat ten. No to co, byśmy mogli chyba w dzisiejszym odcinku zająć się albo po prostu rozpocząć tutaj zadanko żelaznej, zadania z typu żelaznej ręki. Tutaj mamy wszystko jeszcze pozakreślane, nie dla nas. Pamiętajcie, to zrobiliśmy, to zrobiliśmy. Dobra, no to próbujmy, może coś z tego zrobimy. To jest poziom 21. Jednak to nie dla nas jeszcze jest. Ani to.
Czekajcie, bo to takie coś, to jest trochę takie trochę dziwne, że to nie dla nas jaja też jest. Dobra, tutaj. Czekajcie, co my tutaj jeszcze ciekawego możemy mieć? Tutaj jakieś możemy mieć ciekawe zadanko na poziom 12. Czekajcie, czekajcie. Tutaj możemy mieć na poziom 12 bardzo ciekawe zadanka. Czekajcie, tutaj jeszcze mamy sporo tych takich zadanek, które moglibyśmy zrobić. Czekajcie, możemy dokonać, no albo z tego coś byśmy sobie wzięli. No bo tutaj z tej lokacji byśmy mogli sobie, dajmy na to, coś wziąć z jednej strony, bo tak naprawdę tak mi się wydaje, żebyśmy mogli, są sam animus. Dobra, no może coś byśmy z tego zrobili. Czyli tak, czyli w następnym odcinku, czekajcie, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie to, dokonaj skrytobójstwa przywódców Kabukimono. Czyli tym zadankiem byśmy się zajęli. Czyli dokonamy tak jakby skrytobójstwa przywódców Kabukimono. Później jeszcze zrobimy sobie kolejne takie zadanko i te trzy tak naprawdę. No ale to, tak jak mówię, zajmiemy się. Dobra, no to dojdziemy do tego zadanka, zobaczymy. Chociaż podejrzewam, że jakieś zadanko na nas tu będzie czekało. Także może jeszcze chwilkę poczekamy. No najważniejsze, że nam się udało tamto zrobić. Chyba że sobie odznaczymy na spokojnie. Bo tak mi się wydaje, że byśmy... Czekajcie, bo tu jest poziom 18, tak? Dobra. Potrzebujemy na poziom 18. Dobra, no to będziemy chyba NAOME.
Okej, chyba tak zrobimy. No dzisiejszy odcinek taki jest, przypomnę, taki w miarę krótki, bo jest to kontynuacja tej misji fabularnej, rozpoczętej w poprzednim odcinku. Chyba tak, chyba zrobimy sobie, zaznaczymy sobie nowe zadanko, tak naprawdę. No i zajmiemy się właśnie tymi tak jakby zadankami. NAOME się oczywiście tym zajmie, mamy na poziom 16, więc dobra, próbujmy, zróbmy to i postarajmy się, czy w ogóle nam się to uda ogarnąć tak jak my sobie to myślimy, bo tutaj nie ma na razie żadnych ciekawych zadanek, dobra. Tutaj mamy liga, to było. Czekajcie, tu mamy liga i to i to. Więc nie możemy pogadać z tym ani z tym. Dobra, możemy. Czekajcie. Osoby, tak? Osoby znajdują się w obozach. Moglibyśmy też tym się... Dobra. Nie, wiecie co, zajmiemy się jednak tym, co mówiłem. Jednak tym się zajmiemy, tym, co mówiłem. Czyli chyba będzie to tutaj. No i postaram się dokonać tego, tak jak tego skrytobójstwa. Zobaczymy, jak to w ogóle nam przyjdzie. A czemu teraz musimy... No to ja to ogarnąłem. Mamy ogarnięte. Dobra, a więc... Aha, to już to możemy zrobić, dobra. Jeżeli o to chodzi, dobra. Czyli to możemy, to bynajmniej można zrobić. Okej, tutaj możemy to zrobić. Zadanko. No i tym się zajmiemy w następnym odcinku. Tak naprawdę. A więc zanim się pożegnamy, no bo to tak jak mówię, to jest dzisiejszy odcinek bardzo krótki. Najważniejsze, że wszystko nam się udało ogarnąć się. Nam się udało ogarnąć. I sorry, że to akurat dzisiaj będzie taki dość krótki odcinek, ale no ale tak oczywiście czasami bywa. A więc w następnym odcinku zajmiemy się nowym zadankiem. Czekajcie, tu mamy zadanie ukończone.
Czekajcie, czy my coś mamy? Czekajcie, bo coś nam dano. To mogłoby nam dać jakieś nowe zadanko. Tutaj nam się dopiero teraz tak jakby zrespił cały interfejs. Chyba będziemy musieli zmienić szybciutko te cele, żeby tylko zobaczyć. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Wyłączymy to na chwilkę. No i zobaczymy. Może jakiś inny cel nam się pokaże. A jednak nie. Dobra, więc w następnym odcinku zajmiemy się jakimś nowym zadankiem, bądź to pobocznym, bądź to fabularnym. Najważniejsze, że udało nam się wszystko to zrobić. Dzisiejszy odcinek będzie taki w miarę krótki, ale mam nadzieję, że Wam się taki odcinek oczywiście też spodoba. A więc zanim zaczniemy następny odcinek, no to ja Was tutaj zostawię. A więc tak jak mówię, w następnym odcinku zajmiemy się jakimś nowym zadankiem, bądź to pobocznym, bądź to fabularnym. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!